When you gonna stop breaking my heart? I don't wanna be another one.
Także cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mietek. Witam was w kolejnym odcinku, już w 16 odcinku w serii Bracia na Polskiej Farmie. Dzisiaj mamy odcinek z sadzenia kartofli, więc napiszcie w komentarzu hashtag kartofle, a ja wam przypinam serduszko. Jak widzicie, tutaj mamy nową sadzarkę, nową, nie nową, lecz za darmo. Zapytacie, jak to możliwe, ponieważ sąsiad miał oddać na złom, więc zapytał się nas, czy chcemy po prostu sadzarkę. My powiedzieliśmy, że chcemy. No i tutaj nam postawił, tutaj przywiózł i mamy taką nową sadzarkę, a miał wywieźć na złom. Więc dzisiaj mamy odcinek z sadzarką. Jak widzicie, kartofle już są załadowane, to żeśmy z Pipciem załadowali. Dzisiaj go nie ma w odcinku, pewnie jeszcze śpi, bo to jest, dzisiaj jest, no tak poranno, rano jest, więc wiecie, Pipcia nie ma. Więc tutaj kartofle mam załadowane już. Dzisiaj sobie pojedziemy, dzisiaj sobie będziemy właśnie tutaj sadzić kartofle 30. 30 już dawno nie była użytkowana, więc sobie 30, jak tutaj widzicie, zapalamy sobie 30. Dzisiaj nią będziemy działać, bo wiecie, dawno nie była użytkowana, więc trzeba ją przepalić, zobaczyć, czy jeszcze działa, za niedługo pójdzie w odstawkę i będzie sprzedana, tak. Za niedługo właśnie ją sprzedamy, może w kolejnym odcinku lub za dwa odcinki. 30 zostanie sprzedana, a zacznie, no będzie kupiony nowy, nowy sprzęt. To zobaczycie jeszcze w kolejnych odcinkach, co za to kupimy. Wiecie, musimy troszkę dołożyć jeszcze pieniędzy, ale kupimy lepszy traktor. Będzie to albo Ursus 4011, albo najpewniej będzie to 60. No i co? Mamy tu takie całe pole. Nie będziemy tutaj go sadzić, tego całego pola kartoflami, bo nam tego tyle nie potrzeba. Tyle, żeby na zimę starczyło na jedzenie, więc tak do pół pola żeśmy dzisiaj zasadzili i będzie elegancko. Na wstępie odcinka prosiłbym o zostawienie tutaj dużo łapeczek w górę, tak zostawcie lajka. Najpewniej zostawcie tutaj 100 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. Tak jak zawsze zostawiacie 100 łapek. Może nie do końca, bo jest 80, ale jest elegancko. I subskrypcja na kanale, bo lecimy po 3200 subskrypcji. Brakuje wam tutaj, widzowie, niedużo, bo zostało nam jeszcze tylko 20 subskrypcji, więc dobijcie te 3200 subskrypcji, a najpewniej może z tej okazji wydam wam jakąś modyfikację, także subskrybujcie kanał, kto jeszcze nie subskrybuje, oczywiście z dzwoneczkiem, bo jak wiecie, YouTube nie wysyła powiadomień i tak to właśnie jest. Jak widzicie, no 30 z tą sadzarką ma troszkę co robić, jak widzicie, wolno jedzie, ale wiecie, taka jest tutaj Zaleta tej kopaczki, no tej sadzarki, że trzeba tak wolno jechać, bo wiecie, jak sadzicie kartofle, to też powoli jedziecie, więc jest to tak samo praktycznie zrobione jak w realu. Działa to czy nie działa? O, dobra, działa, bo coś mi przerywało. To samo jak zrobione jak w realu, jak widzicie, powoli jedziemy, nie wiem, to w sumie jedziemy. No 5 na godzinę jedziemy, więc wiecie. Zasadzimy tyle kartofli, ile mamy tutaj w tym zbiorniczku. Czyli pewnie tak z 5-6 przejazdów, więc tyle ile mamy w tym tutaj zbiorniku tych kartofli, to tyle tylko będzie. Bo tutaj stricte nie chcemy dużo tych kartofli, bo nam niepotrzebne jest, tak żeby wiecie, zrobić tam w przyszłości odcinek z tego właśnie kopania. Więc wiecie, tego dużo nam tutaj w sumie nie trzeba. I tak jak mówiłem, będzie nowy sprzęt na gospodarstwo. Będzie to albo najpewniej 60, albo 40. No i jeszcze zakupimy najważniejszą rzecz na żniwa, czyli kombajn, nie? Kombajn. Już to będzie wiadomo, że to już będzie kombajn Bizon Rekord. Najpewniej będzie to Rekord lub Bizon ZO56, ale chyba nie będzie ZO56, bo trochę mi to się przejadło ten gradziusz. Więc w sumie będzie nowy sprzęt na tej serii, więc to będzie Bizon Rekord, więc oczekujcie, czekajcie na odcinek z kupowania tego sprzętu. Zobaczymy, kiedy to będzie, ale to wiecie, to jeszcze pewnie za parę odcinków, bo jak widzicie, dopiero jest no taka no późna dosyć wiosna, bo jak sadzimy to kartofle, no to wiecie, późna wiosna. Tam jeszcze czekają nas najpewniej opryski. Opryski, a po opryskach na pewno będą już żniwa, więc kombajn będzie tutaj nam potrzebny. Więc jak tak jak mówiłem, hashtag kartofle w komentarzu. Mam nadzieję, że będzie dużo komentarzy, więc piszcie hashtag kartofle. Ja wam przypnę serduszko oczywiście, tak jak to zawsze robię. O, elegancko tam sobie krówki coś tam jedzą. Poza odcinkiem dałem im tam wodę, to siano wrzuciłem im, więc wiecie, troszkę tam jedzenia mają. W sumie tam tak sobie obmyśliłem ten plan, że nie będę robił w sumie tam odcinka z karmienia, wiecie, tych krów, bo troszkę to będzie takie, wiecie, takie trochę nudne będzie, więc w sumie nie nagrałem z tego odcinka. Teraz sobie tutaj zrobię jakąś taką, wiecie, fotkę, żeby mieć tylko na stream, na odcinek, więc czekajcie chwilkę. Dobra, także już jestem po krótkim cięciu, musiałem sobie zrobić screenshoty do miniaturki oczywiście, jak widzicie. No już tutaj sobie dosyć zasadziliśmy. Mamy tutaj raz, to mamy praktycznie 10 rzędów, tak, mamy 10 rzędów, więc w sumie jest tu dużo już. Jak widzicie, no jeszcze nam tutaj zostało w tej sadzarce, no dosyć, dosyć dużo nam zostało, więc w sumie praktycznie pół pola zapewne tym tutaj zasadzimy, tych ziemniaków. Ale wiecie, resztę to się wykopie.
Resztę się sprzeda, to wiecie, też będzie jakoś tam, jakiś tam hajs poleci na konto, więc też coś tam za to kupimy. No i jeszcze nam zostanie z Pipciem na zimę, na jedzenie, więc w sumie będzie elegancko. Na żniwa zapewne będziemy, bo jak wiecie, nie mamy przyczep, tak. Nie mamy przyczep, mamy tylko jedną przyczepę, ale to nie jest przyczepa, to jest wóz konny, jak wiecie. Więc na wóz konny dużo nam się zmieści, tylko 2 tony, więc tam wiecie, 2 tony tylko nasypiemy i przydałaby się jakaś przyczepa. Nie wiem, czy będziemy kupować przyczepę, najpewniej chyba nie. Zrobimy tak to, że po prostu będziemy sypać na żuka, więc żuk będzie miał możliwość już nasypywania zboża na niego. Będziemy żukiem sobie wozić już pszenicę. Zobaczymy, czy nam to się uda, bo nie wiem, czy tam są burty, czy te burty nie są dziurawe. Jeśli nie są dziurawe, no to będziemy mogli sypać na to, na tą pszenicę, więc tam też zapewne się zmieści. No tam też dużo nie wejdzie, może z 2 tony też wejdzie z tona, półtorej może tony, to wiecie, żawce coś. Lepsze to niż sam wóz konny, więc wiecie. Ale może też kupimy jakąś fajną przyczepę Autosana, to jeszcze zobaczymy. Jak widzicie, no 30 ma troszkę problem z tą kopaczką, ale to chyba tak jest zrobione, ustawione, że tylko taką tutaj prędkość roboczą ma ustawioną, więc tak powoli ma jechać. Jak widzicie, mamy tu chyba jeszcze pół zbiorniku, nie wiem jak to wygląda. Tak, mamy 40%. O, jak widzicie, nam się paliwo troszkę kończy, ale to wiecie. Jak widzicie, no dosyć mało tych ziemniaków wyszło. Najwyżej sobie poza odcinkiem jeszcze tutaj zasadzę tych kartofli więcej. Żeby troszkę było tego więcej, żeby było co kopać, żeby było coś na odcinek. I co to mamy 16 odcinek Bracia w Polskiej Farmie. W sumie jestem w stanie jeszcze więcej nagrać, tutaj z Pipciem jakieś pomysły wchodzą, więc może będziemy tą serię, ten sezon będzie, myślę, że troszkę dłużej trwał, bo tamten chyba trwał 30 odcinków. Tak, 30 odcinków, więc myślę, że może ten będzie troszkę więcej potrwa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Troszeczkę musieliśmy tutaj nadrobić odcinków, więc nadrobiliśmy tutaj dosyć sporo tych odcinków, bo jak wiecie, tutaj właśnie było mało odcinków z tego sezonu, więc teraz żeśmy nadrobili. Więc w sumie będziemy teraz wrzucać takie, wiecie, inne odcinki, nie ze serii. Seria też będzie, ale wiecie, seria, będzie też jeszcze inny odcinek, taki jak wiecie, kiedyś wrzucałem inne odcinki z innej mapki. I będziemy wrzucać z kolonii, nie? Bo na kolonii mam eleganckie takie fajne gospodarstwo budowane, jak ktoś widział, może nie widział na odcinku, na live'ie. Jak ktoś był na live'ie, to mam tam takie fajne, niewydaną, zedytowaną mapę, bo mi znajomy tutaj właśnie ogarnął, więc tam na tym gospodarstwie, takie fajne polskie gospodarstwo, wiecie, tam wszystko mam poukładane, fajne maszynki, Władimirca i wiecie.
Więc tam najpewniej będziemy robić sobie takie zwykłe odcinki, jakieś tam wiecie, takie akcje będziemy robić, także wiecie, co ja będę wam tu w skrócie mówił. Jak ktoś jeszcze nie zostawił łapki w górę, to oczywiście nie zostawi łapkę w górę pod odcinkiem. Subskrypcję na kanale, bo wiecie, subskrypcja, jak ktoś subskrybuje kanał, to musi to oczywiście zrobić, żeby było nas więcej tutaj na tym kanale, żeby kanał się rozwijał. Także jak możecie, to weźcie, zasubskrybujcie kanał, kto nie subskrybuje jeszcze. I jak widzicie, nam się tutaj kończy, zostało nam ile? Zostało nam 19%. Dosyć tutaj mało tego wyszło, myślałem, że tutaj okaże się troszkę więcej wyjdzie, więc może jeszcze podjedziemy później do sąsiada, poza odcinkiem, do sąsiada po jakieś worki, może jeszcze ma jakieś ziemniaki, to sobie zasadzimy resztę tych ziemniaków, żeby nam tutaj starczyło bynajmniej tego słupa tam, bo tu mamy jeden słup, mamy drugi słup, więc tak, żeby na pole tutaj wyszło tego słupa, na równo z tym słupkiem, żeby było tych ziemniaków troszkę. I zobaczymy, jak nie ma ziemniaków, no to oczywiście, no to nie zasadzimy, to będzie tylko tyle ziemniaków. Ale zawsze jakieś wykopki małe, nieduże, ale wykopki będą. Jak widzicie, krzaki tutaj zarosły. Tutaj na pewno kiedyś też coś powstanie, bo jak widzicie, jest tutaj dużo, mega, mega dużo miejsca, ale to wiecie, trzeba zrobić wycinkę, bo tutaj jak widzicie jest ugór straszny, bo jak widzicie tutaj rośnie jakieś habety, chwasty jakieś rosną, więc na pewno będzie orka. I tutaj obrzęd tego wyczyszczenia tych wszystkich drzewek tutaj. I oczywiście też powstanie jakiś silos. O silosie zapomniałem, bo do żniwa silosu nie będzie. To najwyżej będziemy, kupimy żmijkę i najwyżej będziemy sypać do stodoły tamtej. I potem z tej stodoły będziemy sypać na wóz konny i na żuka i będziemy sprzedawać. Ale to pewnie sprzedać będzie na zimę. Bo na zimę, jak wiecie, zawsze dobre są wtedy ceny na skupie, więc najpewniej będziemy na zimę. I chyba nam się tutaj skończyło. Tak, także nam to się skończyło już. Nie mamy już ziemniaków w sadzarce, więc wracamy sobie na gospodarstwo i oczywiście będziemy kończyć odcinek. Dobra, to sobie skręcamy oczywiście elegancko. Bo zajedziemy gdzieś tutaj, o dobra. Opuszczamy. Także co, jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie tutaj dużo łapeczek w górę. Tak samo jak i subskrypcję na kanale, hashtag kartofle w komentarzu, a ja wam przypinam serduszko. I co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.